Witam wszystkich bardzo serdecznie. Dzisiaj jesteśmy w ostatniej rajeczce. Dzisiaj trochę inaczej, porobicie troszkę ze mną. Tu jesteśmy w ostatniej rajce, dzisiaj wyjątkowo szybko, bo jak widać w końcu mamy pogodę, słoneczko wyszło. Ja się bardzo cieszę, bo naprawdę idzie już deprechy dostać przez tą pogodę. Ja się będę starał tak powoli jechać, żeby nie trzęsło kamerą. Tu w tej rajce musimy wycinać wszystko, z tego względu, że tu jest ta rajka przy szybie i ta papryka szybko się pali. Szybko się przebarwia. Proszę zobaczyć, to jest przepalona papryka od słońca. Jest tu zasłona, ale po południu słońce cały czas opiera się na tej stronie, więc ta papryka szybko dojrzewa i szybko się przepala. Choć tak jak mówię, no tu na początku sezonu jeszcze idzie fajnie zbierać, później oczywiście w późniejszym czasie niestety, ale tej papryki jest wtedy tak dużo, że to usycha i po prostu pali się na tych krzakach, więc już tego potem nie zbieramy, zostawiamy. No i tej papryki z tygodnia na tydzień przybywa tutaj w tej ostatniej rajce, że naprawdę pod koniec sezonu to tu jest masakra. Zobaczcie, jest początek, a już widać, jakie papryczki są popalone. Oczywiście to idzie wszystko do wyrzucenia, a ta miększa, która tu będzie, zostanie zerwana, ona po prostu pójdzie jako druga klasa. Więc nic się nie zmarnuje. Jedziemy z tym koksem dalej. No i tak, moi drodzy, nadszedł oczekiwany czas, czyli że słoneczko fajnie wyszło. W końcu będziemy mieć pierwszy weekendzik, co będzie naprawdę ciepły. Ja już zacząłem planować, już mam plany, już dzisiaj sobie też przyjdę do domu, bo już dzisiaj fajnie jest. Skoszę trawę, żeby mieć wolne już jutro i weekend. No a jutro myślę, że wybiorę się na łódeczki. Oczywiście trzeba korzystać, póki jest szansa, jest taka pogoda, że można gdzieś się wydostać. To jak najbardziej trzeba z tego korzystać, bo kto wie, jak długo jeszcze będzie słońce świeciło.
No dzisiaj myślę, że skończymy o 5, tak jak zawsze. Jesteśmy trochę po tyłach, ale to nic. W przyszłym tygodniu się nadgoni, bo w przyszłym tygodniu prawdopodobnie będziemy mieć troszkę mniej tej papryki. Choć aczkolwiek znowu słońce przygrzeje, to też może coś jej wyskoczyć. Jak na razie nie myślimy o tym, trzeba być pozytywnie nastawionym. Ja myślę, że przyszły tydzień będzie lżejszy jak ten. Na pewno nie będziemy pracować do 5. Może do tej wpół do piątej, ale to jest zawsze coś. Widzę, że kamerą trochę trzęsie, więc nie wiem, czy tak będzie mnie dobrze widać. Oczywiście ja za to już nic nie mogę, bo to po prostu jak wózek jedzie, to on się trzęsie. No, niestety ja tego nie przeskoczę. Mam nadzieję, że to jako tako wyjdzie. Chciałem wam pokazać po prostu, jak tu się to mniej więcej, jak to mniej więcej wygląda. Oczywiście ta rajka jest tu naprawdę zarośnięta, dlatego jest tu taka dżungla, bo tu praktycznie się tak nie topuje. Z tego względu, że było tu dużo liści, żeby było tu zagęszczone to, żeby jak najmniej papryki się paliło, bo oczywiście liście też dawają cień. Proszę zobaczyć, to jest nowa, młoda papryka, a ona już jest z dołu przypalona i to już jest druga klasa albo do wywalenia. Zależy, bo czasami jest tak, że przyjeżdżają ludzie tutaj, co mają swoje tam zwierzęta, barany, czy tam jakieś, wszystko jedno. To przyjeżdżają też czasami, odkupują właśnie paprykę za grosze oczywiście, bo to jest, no nie, ona nie jest zepsuta, jest po prostu przypalona, ale za grosze odkupują, żeby po prostu swoje zwierzątka nakarmić. Tak, moi drodzy. Normalnie buzia się śmieje, cieszy. To jest normalnie ekstra sprawa. Przez te ostatnie 2 miesiące praktycznie, może nawet i więcej, nie wiem, nie liczyłem tego, ale naprawdę było cały czas pochmurnie, cały czas ta pogoda do dupy. Nie wiem jak u was, ale tu to był dramat. Na razie no w sumie jeszcze jest dramat. No teraz mają niby być 3 dni ciepłe, ale jak to będzie, to zobaczymy. Bo czasami jest tak, że mówią, o będzie ciepło, będzie ciepło. Chwilę poświeci w pracy, a potem się przyjdzie i ciul, i znowu deszcz. Więc jak jest taka pogoda, jak najbardziej trzeba wybiec na dwór. Więc tak jak mówię, dzisiaj wszystko w domu poogarniam, a jutro z rana wypad gdzieś na miasto i oczywiście zaczną też nowe filmiki wlatywać z wypadów gdzieś na mieście albo gdzieś obojętnie będziemy jeździć, jak Spinki wróci, bo jak na razie no pogoda nie dopisywała, ale teraz fajnie się robi, więc myślę, że szybko też wyskoczę.
No nic, moi drodzy. Jeszcze wam powiem tak. Raport paprykowy płynie teraz. Od poniedziałku codziennie tniemy po 2 tony więcej. W poniedziałek jedynie mało my ścieli, bo byliśmy pół dnia. Ale tak poza tym to tniemy około 38 ton. Teraz było tak, że cięliśmy przez jakiś czas 40 ton. Wczoraj 42, a dzisiaj kto wie, może 44. Nie wiem, nie wyliczam. Ja tylko liczę, ile tu jeszcze czasu zostało do końca szychty. Nic, kochani, nie będziecie tak cały dzień ze mną jeździć, bo was tu pewnie zanudzę. Ale taka nowa perspektywa, jak tu się pracuje, może jak najbardziej wlecieć. Oczywiście ekipa jest trochę dalej cała, dlatego tu jest tak cicho, bo oni wszyscy są parę trali z tyłu. Ja tu przyszedłem z tego względu wcześniej, że po prostu tu później się, jak słońce się opiera z tej strony, jest tu naprawdę bardzo gorąco, więc najlepiej zrobić sobie to z rana, żeby po prostu mieć już potem spokojną głowę i żeby w tej ciepłocie tutaj nie pracować. Bo wiadomo, lepiej zrobić rano, niż potem się tu namęczyć. No i jak skończę tą rajkę, to wracam oczywiście do ekipy, która w tym momencie zbliża się powoli do mnie. Oni są 3-4 trale za mną, więc to jest rzut beretem. No nic, moi drodzy, nie będę was zanudzał, już prawie pół wózka zebrałem. Tak to mniej więcej wygląda. Nic, widzimy się gdzieś indziej w innym ujęciu, mordeczki. Yo!
Witam Państwa bardzo serdecznie z tej strony Junior, a ze mną jest O'Hara i kamerzysta, także witajcie i dzisiaj tak na szybko coś tam.
Siemanko, siemanko. Tak, jak widać, jesteśmy już po pracy, wyszliśmy. Jest dzisiaj naprawdę bardzo gorąco. Chyba pierwszy dzień taki, gdzie jest naprawdę bardzo dużo słońca. Co o tym sądzicie?
No, mnie trochę przyjarało dzisiaj, się oblałem potem jak...
Nie tak blisko mikrofon, bo będziecie za głośno.
Dobra, oblałem się strasznie potem. No i co? I słuchajcie, zrobiłem swoją robotę i teraz idę chlać, nie? <laughs>
<laughs> I dobrze, przynajmniej szczerze powiedział, nie owijał w bawełnę, nie?
Tak. Krótko i na
No.
<laughs> Krótko i na temat, no.
temat.
Nie ma co okłamywać samego siebie i przy okazji innych.
Ta, no.
<laughs>
Dokładnie.
Nie no, ale dzisiaj faktycznie przygrzało te czachy, nie? Kurde, tak świeciło, że masakra.
Tak, niby pierwszy raz tak słońce wyszło, ale tak naprawdę to elegancko, bo przez cały czas w domu siedzieć to też idzie deprechy dostać, nie?
No ale fajnie, że na weekend tak ciepło, chociaż raz, bo zawsze te weekendy były takie deszczowe, a teraz można coś porobić, nie?
Tak, jutro wyskakujemy, będzie znowu coś nowego, będzie film w plenerze. <laughs>
Tak.
No, tydzień mieliśmy ciężki, tak jak mówiłem, po 40 ton my mniej więcej dziennie ścinali. Dzisiaj jeszcze dodatkowej ilości nie wiemy, ile my ścieli, ale też będzie mniej więcej około 40 ton. Papryka euro 10, euro 20, jak ktoś by chciał wiedzieć.
Cena no tak sobie skaka, raz w dół, raz w górę. W przyszłym tygodniu do środy będziemy mieć jeszcze trochę zapieprz, ale od środy powinno być trochę luźniej przez jakieś 2 tygodnie, a potem to rura.
<laughs> No nowo to samo.
<laughs> Znowu to samo.
No.
<laughs>
Dobra, jeszcze jedno pytanie do pana, co pan sądzi o hemoglobinie?
<laughs> No, <laughs> woda, miał.
No.
<laughs>
Dobra, już widać, że od tego słońca to już kurde przygrzało ładnie do dekla.
No ta, wypaliło mi mózg normalnie, ale jest dobrze.
Ale, co tam? Nic kochani, my będziemy zawijać na chatę, ogarnąć się, jeszcze trzeba parę rzeczy zrobić w domu. Jutro się spotykamy, gdzieś wbijamy, nie? Może jakiegoś kepsa zahaczymy.
No, na pewno obowiązkowo.
Tak jest.
No, więc zostańcie z nami,
Należy się.
Ja będę testował.
obserwujcie. No, on będzie testował. Takiego z podwójnym jalapeno mu zamówię.
Nie, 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 ostrych nie.
<laughs>
Jak z tą papryczką w rajce.
Jak z tą papryczką, kurde. No kebab musi piec, no nie ma to tamto.
<laughs>
Jeszcze tego sosik sambal i jazda, kurde. <laughs>
Tak, kebab ostry dwa razy musi piec, nie?
Dobra, no.
Dokładnie, dokładnie. Sprawdzimy to jutro. No nic, nasi drodzy. Zostańcie z nami, łapkujcie, subskrybujcie i do następnego.
I fajny dach.
Fajny dach.
Elo.
Oczywiście będą coraz lepsze filmiki, bo pogoda zaczyna dopisywać, więc będą filmy w plenerze. Więc zostańcie z nami, tak jak mówię. Trzymajcie się i do następnego. Yo! Siema!
Yo.
3, 2, 1, 0, 0, and liftoff. Liftoff of mission 41D, the first flight of the orbiter Discovery, and the shuttle has cleared the tower.